W dzisiejszym odcinku, po wszystkich tych próbach, tych komputerach, tych dziwnych glitchach graficznych, zajmiemy się czymś spokojniejszym, takim na odróżnienie, czyli kolejnym komputerem, tym razem od Della. Co to jest za komputer i skąd ja go tutaj znowu mam? Otóż odcinek, któryś już kolejny, bodajże chyba 18 albo 17, nie pamiętam już. Tego tyle już było, że to masakra. Jeszcze muszę zrobić kilka odcinków na zapas. No wiecie, jak to jest, ale dobra, dzisiaj się zajmiemy tym oto Dellem. Podam wam za chwileczkę model. Tył kompa na razie sobie zobaczymy, a później przejdziemy do portów. Tutaj mamy licencję Windowsa 7, nie będę wam tego pokazywać, jakoś to może zaważę. Co to jest za komputer? To jest Dell Inspiron N5050. Z tyłu komputera możemy zobaczyć tutaj wentylatorek. Mamy taką fajną obudowę, trochę to jest brudne, ale nieważne. Tutaj mamy mianowicie bateryjkę. Dobra, nie będziemy jej wyjmować. Przejdziemy sobie teraz do portów. Porty, jakie tu możemy znaleźć, to jest Ethernet, ten VGA, HDMI, USB i dwa porty jack. Jeden jest do mikrofonu, drugi jest do słuchawek. Z przodu kompa mamy tutaj wejście do kart SD. Tutaj mamy jeszcze dwa USB-ki oraz stację dysków Compact Disc, DVD i RW. A tak oto ten laptop prezentuje się od środka. O nie, nienawidzę tych monitorów, gdzie wszystko widać, moje wszystkie rzeczy. Dobra, trzeba będzie to jakoś pocenzurować. Przejdziemy sobie teraz do ogólnego wyglądu. Tutaj mamy jakiś klej, nie wiem, <laughs> czemu tu jest jakiś klej. Ogólnie klawiatura wygląda, jakby działała, ale zobaczymy, jak z nią działania będzie, jak zawsze. Tutaj mamy naklejkę Intel Inside Core i3. Mamy tutaj założenie, że to jest i3 jakiejś starej generacji, bo mamy jeszcze tego starego typu naklejeczki i naklejka z licencją Windowsa 7, więc no, pora go odpalić, co nie? <laughs> Kurde, i znowu się zaczyna z takimi dziwnymi ładowarkami. O, wsadziłem. Where is the zasilanie? A, here. Here is zasilanie. O Boże, odstało! Ja nie wcisnąłem w ogóle żadnego przycisku, co jest? Odzyskiwanie po błędzie systemu Windows. Halo. Enter. Ej, Enter nie działa. O, w końcu zadziałało, co jest? I niestety tego, czego się spodziewałem, mamy tutaj. Co jest z tym Enterem? Enter jest zbugowany. No i nie, mamy hasło, więc dobrze, że sobie przygotowałem pendrive'a. Mam nadzieję tylko jedno. Tutaj Windows 64-bitowy. Jeśli nie, muszę, kurde, wszystko znowu przegrywać i ten. W ogóle, co to jeszcze ciekawe, co mnie zainteresowało, to ten przycisk zasilania jest taki bardzo gruby. F2.
Nie udało się. No ale tutaj BIOS i przejrzyjmy sobie specyfikację. Przejdźmy sobie do procesora, czyli mamy tutaj Intel Core i3 drugiej generacji. Dokładny model macie tutaj. Pamięci RAM mamy tutaj 4 GB w kościach DDR3 i dysk chyba na SATA, chociaż nie wiem. HDD 512, dobra, później się tym. HDD USB storage. I co do instalatora, jakiego tutaj mamy, mam tutaj 64-bitowego, nie wiem, czy to mówiłem, ale chyba nie. Mam tutaj Windowsa Vista. Dlaczego Vista, nie siódemkę? Otóż potrzebowałem Visty do mojego komputera, mianowicie dostałem nowy komputer, ale to w przyszłym odcinku jak działa, jakby coś. Jeszcze wam nic nie zdradzam, tylko proszę cię, jeśli teraz mi powiesz, że to jest x86, dobra, jest x64, dobrze. No wiecie co, weźmy sobie wiersz polecenia i podepnę sobie tutaj tą klawiaturkę, żeby po prostu mi było łatwiej, a ja wam po prostu wszystko nagram, okej? Dobra, myślę, że w miarę wszystko widzicie, tylko musiałbym jeszcze jakąś myszeczkę, dobra, trudno. No, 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 no. O nie. Fuck, trzeba będzie to manualnie wkopiować. Szlaczek. A nie, działa, dobra. Pobugowane. Nienawidzę takich. Największym problemem jest to jest Vista. Dostańmy się w końcu do tego komputera. Dzień dobry! Witam bardzo serdecznie na pulpicie mojego komputera. Brother, co to za aplikacje w ogóle są? Total Commander 64 bit. Jakby ten komputer jest wykorzystywany do pracy. Zacznijmy sobie od WinRara. Windows 7 Home Premium, wersja Service Packiem 1. Tak, Windows 7 Home Premium, Service Pack 1 x64. Procesor to jest ta i trójka, co mówiłem wcześniej. Ctrl Shift Escape. RAM to są te 4 giga. Do interfejsu Aero działa on bez największego wahania, bo jednak to jest Integra Intelu, no to ona pozwala już na w miarę dobre używanie tego interfejsu Aero, więc to działa też całkiem nieźle. No to w sumie tyle z takiej specyfikacji. No co jeszcze mamy? Karta graficzna Intel UHD 3 2000 chyba, czy 3000, nieważne. Jakaś jest tu, ale w sumie luknijmy se. Karta graficzna Intel HD Graphics 3000. Co do rozdzielczości ekranu, no tutaj mamy klasyczne 1366 na 768, czyli w sumie rozdzielczość trochę wyższa niż 720p. Przechodzimy do produktywności, hihi. Dobra, pora luknąć, czy jest tu jakiś Office.
Na pokładzie tego komputera jest zainstalowany, uwaga, Office 2007. Kto by się kurde spodziewał, że będzie jakiś inny, nie wiem. Ten Office 2007 to jest chyba najpopularniejszy, bo ja nie wiem. O Boże. Jest Open Office? Fajnie. No i mamy tutaj jeszcze Open Office przecież. Open Office 4.1.3. Co jest z tym kursorem nie tak? Halo? Możesz w końcu zadziałać? Ej, bo touchpad się Alt P. Zakończ. Odrzuć. Ej, no bo się zepsuł touchpad. Dobrze, że da się w miarę tak zamykać okna. Alt P. Zakończ. Dobra. Ej, no co jest z tym komputerem? O Boże. Co jest? Kompletnie mi nie chce klawiatura działać z nim. Halo? No czemu się Windows pomoc? No co jest? No możemy spróbować odpalić Firefoxa, ale... Kurde, strona Google nie chce się załadować. Tragedia ten... O, w końcu! Tylko i tak nic nie mogę zrobić, bo... Dobrze, że się da w miarę tą klawiaturą pofatygować, bo... Nie, no inaczej bym nie widział tego, to jest takie kijowe. Tragicznie się z tego korzysta, kurde, jak myszka nie działa. No, ewidentnie, patrzcie to. No teraz zadziałała! No aha, widzieliście wcześniej, że robiłem cokolwiek z tą myszką, teraz nie działa. Dobra, chyba na tym zakończymy, więc dzięki za oglądanie. Ewidentnie ten laptop działał tak słabo bardzo, no bo kurde, myszka się zepsuła, jakieś ikony, które latały. Naprawdę sprawia to, że ten laptop nie jest przyjemny do korzystania. No nic, na tym zakończymy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w przyszłych odcinkach na moim kanale. Siemano!